Zawsze kochał tę fortecę, którą mu zbudowałem. Kim zaczęła przygotowywać kolację, a ja przebrałem się i poszedłem do miejsca w lesie, gdzie ja i mój syn zbudowaliśmy jego drugi dom. Zaczynało się ściemniać, więc ciężko było dostrzec coś przez drzewa. Dostrzegłem światło z lampki w jego domku na drzewie przez okno i jak każdy ojciec, zacząłem cicho wchodzić po krótkiej drabince wbitej w drzewo, żeby go wystraszyć. Gdy doszedłem na górę, szybko odsunąłem zasłonę drzwi i wydałem ryk, próbując wystraszyć mojego biednego, niczego nieświadomego syna. Jednak po przeszukaniu małego pokoju, Wesley nie siedział w swoim worku z fasolkami, jak zwykle. W rzeczywistości krzesło i cała jego kolekcja kamieni, owadów, komiksów i gier zniknęły z drewnianych półek. Na środku pokoju leżał jeden but, sneaker Skechers, skierowany w stronę drzwi. Podszedłem, żeby go podnieść i obejrzałem w świetle lampki z domku na drzewie. Nic nie było w nim niezwykłego, ale to był bat Wesleya. Wyjrzałem przez okno drzwi, zastanawiając się, dokąd mój syn mógł uciec z tylko jednym butem. Ciemność zaczęła ogarniać.